Chart afgański. Opis i najważniejsze informacje. Chart afgański to pies o bardzo charakterystycznym wyglądzie i o bardzo indywidualnym i ciekawym charakterze. Są to psy, które rzucają się w oczy dzięki swojemu wyglądowi, ale też możemy dużo słyszeć o ich charakterze i ich zachowaniu, choć najczęściej możemy słyszeć dużo nieprawdy. Ale dzisiaj wszystko to sobie wyjaśnimy. Dzisiaj po prostu te najważniejsze informacje o charcie afgańskim. Zacznijmy od wielkości. Suczki to sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu dziewięciu centymetrów, psy od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu czterech centymetrów. Waga to od dwudziestu sześciu do trzydziestu czterech kilogramów. Oczywiście psy najczęściej są troszkę cięższe. Psy te żyją od dwunastu do czternastu lat. Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do charakteru i zachowania. Charty afgańskie słyną z takiego sporego dystansu do otoczenia, do wszystkiego, co je otacza. Oczywiście wiele osób odbiera to jako taką niechęć, takie chłodne podejście do całego otoczenia. Jednak w rzeczywistości charty afgańskie są psami, które bardzo mocno wiążą się ze swoimi opiekunami. Jest to pies, który potrzebuje dużo naszego czasu i uwagi. Bez tego po prostu będzie nieszczęśliwy. I ten chłód, to takie zdystansowanie w rzeczywistości jest tylko taką pozą. Ten pies jest naprawdę oddanym, wiernym, lojalnym i psem, i psem, który lubi być blisko swoich opiekunów i spędzać z nimi jak najwięcej czasu. Po prostu jest to pies, który chociaż nie okazuje tych uczuć, to te uczucia ma jak najbardziej i jest mocno nastawiony na człowieka, chociaż tego najczęściej nie okazuje. Są to też psy bardzo wrażliwe, psy potrzebujące delikatnego, cierpliwego podejścia. I tylko w odpowiednich rękach będą takimi fajnymi, miłymi towarzyszami. Chociaż tu trzeba zaznaczyć, że nie możemy im odmówić dużej niezależności i czasami dosyć dużej upartości. Ponieważ chart afgański przez dziesiątki pokoleń musiał radzić sobie sam, w bardzo ciężkich warunkach, jego traktowanie też nie zawsze było do końca takie jak trzeba, to po prostu zostało mu poza tym chłodem i dystansem w stosunku do świata również to, że potrafi samodzielnie podejmować decyzje i nie zawsze zgadza się z swoim właścicielem, chociaż w konflikt z nim nigdy nie wchodzi. Wystarczy tego psa po prostu przekonać. Są to też psy wymagające raczej średniej ilości ruchu, chociaż kiedy nie zapewnimy mu nawet tej średniej ilości ruchu, mogą po prostu odreagowywać, czyli coś, co znamy z większości psów. Po prostu każdy pies musi mieć tego ruchu, wysiłku umysłowego, żeby mieć zapewnione te najważniejsze rzeczy. Pamiętajmy też, że to psy inteligentne i odznaczające się bardzo dużym sprytem, sprytem i inteligencją, które wykorzystują bardzo często, żeby osiągnąć własny cel. I musimy o tym naprawdę pamiętać, żeby nam nie weszły na głowę. Jest to też fajny i łagodny towarzysz dla dzieci, choć jak zawsze, tak i w przypadku charta afgańskiego, pod opieką osób dorosłych oraz i pies, i dzieci muszą wiedzieć, jak się bawić. Do tego pies musi mieć zapewnione taką możliwość wycofania się w jakieś spokojne miejsce, gdzie po prostu dzieci nie będą mu przeszkadzać. Ale to dotyczy się każdego psa. Mają te psy niestety, ale bardzo silny instynkt pogoni za poruszającymi się przedmiotami. I czy to będzie uciekające zwierzę, czy rowerzysta, czy ktoś biegnący, czy nawet jadący samochód, jemu to nie przeszkadza, on rzuca się w pogoń. I niestety, kiedy coś goni, nie zwraca uwagi ani na nasze komendy, ani na to, co się dzieje wokół nas. No i niestety musimy na to bardzo mocno uważać. Zwłaszcza jeśli na przykład idziemy gdzieś na spacer, a w okolicy są jakieś zwierzęta, albo nawet małe psy, żeby ten pies się za nimi nie rzucił. Między innymi dlatego, żeby posiadać charta, musimy mieć pozwolenie, musimy to zgłosić do odpowiedniego miejsca. To psy inteligentne, ale niezbyt chętne do nauki. Trudno je przekonać, że nauka, wykonywanie poleceń ma jakiś sens. Gdy nam się to uda, kiedy je zmotywujemy, przekonamy, wtedy uczą się szybko, ale i tak dwa razy zastanowią, zastanowią się, zanim coś dla nas zrobią. Po prostu to typ psa, który nie lubi robić czegoś, czego nie musi. Wychowanie i prowadzenie nie jest wcale takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Niektórym może to sprawiać spory problem, jednak potrzebna jest wiedza, konsekwencja, cierpliwość, stawianie jasnych granic i umiejętność po prostu wychowania psa, który tych uczuć nie okazuje tak często i tak dokładnie jak inne psy. Przejdźmy do pielęgnacji. Pielęgnacja to jeden z tych elementów, które, którym będziemy musieli poświęcić dużo czasu, jeśli chodzi o charta afgańskiego, ponieważ jest czasochłonna, wymagająca i musimy ją przeprowadzać w sposób bardzo regularny. Do tego oczywiście musimy dbać o uszy i o oczy. Zdrowie. Psy są te odporne, zdrowe, tylko trzeba uważać na przykład na wysokie temperatury. Należy też uważać na problemy z oczami i na alergie. Żywienie. Tutaj nie ma problemów. One nie są wybredne, one lubią jeść, tylko że czasami lubią jeść zbyt dużo i musimy się wystrzegać otyłości, tak żeby po prostu nie doprowadzić do tego, żeby nasz pies był zbyt gruby. Wady i zalety. Zacznijmy oczywiście tradycyjnie od wad. Te psy mają specyficzny charakter, na którym, jakby to powiedzieć, nie każdy z nas się pozna. Po prostu te psy tak mocno różnią się swoim charakterem od tych większości psów, jakie znamy, z jakimi mamy najczęściej do czynienia, że po prostu możemy tego naszego psa nie zrozumieć. Do tego mocny instynkt pogoni i czasochłonna pielęgnacja. Jeśli natomiast chodzi o zalety, to jest to pies łagodny, przyjacielski, fajny, miły towarzysz, nawet rodzin, dobrze dogadujący się z dziećmi, w miarę dobrze dogadujący się ze zwierzętami, nie są nachalne w kontaktach, są inteligentne, chociaż, tak jak wspomniałem, niezbyt chętne do nauki, dobrze sprawdzają się w niektórych psich sportach. Oczywiście w tych psich sportach, gdzie najważniejszymi cechami jest szybkie bieganie. Dla kogo chart afgański? Oczywiście to psy, które muszą trafić w ręce kogoś, kto wie, co to za pies, jakim charakterem się odznacza i tylko u kogoś takiego się odnajdzie i będzie szczęśliwy. To znaczy obie strony będą szczęśliwe. Jednak ten pies potrzebuje odpowiedniego wychowania, odpowiedniego prowadzenia, pielęgnacji i dużej ilości czasu, jaką może poświęcić jego opiekun, opiekunowie. Więc naprawdę nie jest to pies dla wszystkich, raczej dla wybranych. Tutaj chodzi oczywiście o to, żeby i opiekunowie, i ten pies byli zadowoleni. Może na koniec troszkę historii. Po pierwsze, nie wiemy dokładnie, skąd tak do końca wzięły się charty afgańskie, czy z terenów Bliskiego Wschodu, Afryki Północnej, Persji. Wiemy tylko, że charty afgańskie już kilka tysięcy lat temu na terenie Afganistanu, Indii pomagały ludziom w polowaniach, w stróżowaniu, w byciu psami obronnymi oraz oczywiście wyścigowymi. Na początku dwudziestego wieku psy te trafiły do Anglii. Wcześniej po prostu uniemożliwiano, miejscowi uniemożliwiali zakup tych psów przez cudzoziemców i właśnie w Anglii pojawiły się te pierwsze psy. Było to w roku tysiąc dziewięćset siódmym. I z biegiem czasu te psy zaczęły rozpowszechniać się i na Europę oraz na Amerykę. Pierwszy klub powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku i później te psy zdobyły większą popularność. Oczywiście duża rola tutaj wyścigów psów, które oczywiście, w których oczywiście charty są doskonałe. U nas chart afgański pojawił się, u nas, czyli w Polsce, pojawił się w latach siedemdziesiątych. Od tamtej pory zdobywa powoli coraz większą popularność, ale oczywiście nigdy te psy nie zdobyły jakiejś olbrzymiej popularności. To jest jednak pies, nie chcę powiedzieć specyficzny, ale pies bardzo ciekawy, który, tak jak wspomniałem już, Musi trafić w odpowiednie ręce i tam dopiero będzie szczęśliwy i jego opiekunowie też będą szczęśliwi. Dziękuję za uwagę, zapraszam na moje inne materiały oraz na moje inne kanały, szczególnie na mój nowy kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Link znajduje się w opisie. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.